Fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 13. Jezus powiedział do tłumów: Podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Słuchamy przypowieści Jezusa o porządkowaniu ryb po połowie. Są tam ryby, co nadają się do spożycia, do dalszego użytku, ale są też i takie, co są na wyrzucenie. U rybaków to zwyczajna sytuacja, nic dziwnego. Ale dla nas to ostrzeżenie, bo możemy być formalnie w sieci, we wspólnocie Kościoła, a mimo tego doświadczać tego odrzucenia, wyrzucenia jak niepotrzebne ryby po połowie. Nazywanie się katolikiem nie oznacza, że na pewno będziemy zbawieni. To mówienie tylko, ale ja jestem wierzący, to nie jest paszport do nieba. Tu dotykamy delikatnego problemu nazywania się uczniem Chrystusa oraz faktycznego bycia uczniem Jezusa. Tu zawsze jest pytanie, czy ja żyję zasadami Ewangelii, nauki Chrystusowej. Wspólnota Kościoła zaprasza mnie do radości, że jestem katolikiem, że mam możliwość codziennie korzystać z tych źródeł, jakie daje mi ta wspólnota, z sakramentów, bo to moja droga zbawienia. Oczywiście Kościół ostrzega, zgodnie z przypowieścią o sortowaniu ryb, że nie będziemy zbawieni, jeśli nie będziemy żyć Ewangelią. To za mało być formalnie w Kościele, urzędowo. Trzeba być obecnym we wspólnocie naprawdę, nie tylko ciałem, ale i sercem. Maryjo, pomagaj nam być zaangażowanymi w życie wiary uczniami Chrystusa. Prowadzeni instynktem wiary, zaufaniem złożonym w pełnym miłości spojrzeniu Matki, Maryi, przychodzimy do niej choćby duchem, przychodzimy na Jasną Górę. Chcemy nasze skołatane serca zostawić i umocnić w jej bliskości, w jej matczynym spojrzeniu, zostawić wszystko. Niech ona ogarnie nas swoją bliskością.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.